Pistacjowy box? Okej, robimy go. Snickers z Indii o smaku pistacjowym, z szafranem. Czekolada w stylu Dubai Chocolate nadziewana pastą pistacjową i ciastem kataifi. Dwa batoniki również w stylu Dubai Chocolate, nadziewane pastą pistacjową. Włoskie donuts oblane polewą pistacjową. Włoskie praliny z nadzieniem o smaku pistacjowym. Czeska studencka pistacjowa. Bułgarska mięciutka bułeczka nadziewana pistacją. Tureckie czekolady od Nestle. Turecka chałwa z pistacją. Włoskie rogaliki. Marcepan oblany pistacją. Przepyszne pistacjowe czekoladki od włoskiego Linda. Nugat oblany polewą pistacjową, a w środku zawiera jeszcze dodatkowo chrupiące pistacje. Pycha. Krem pistacjowy z kawałkami czekolady. Patrzcie na tą giga babę pistacjową Pandoro z Włoch. Wow! Jeszcze dwie Dubai Chocolate. Tak na deser. Oto moja propozycja zamówienia z pistacją.